Jeszcze zrobiłem cały magazynek i rozwaliłem dwa sześć osiem V cztery, zrobiłem osiem tysięcy sześćset w takiej sytuacji. Siemanko, witajcie, bitwy na żywo, Fochem B, pojazd, który jest w wierzchołku drzewka do piątego lipca, możecie zrobić całą linię taniej między innymi i szybciej wyekspić sobie załogę i tak dalej. Oraz jest to też pojazd, który jest premiowany w przepustce bitewnej. Początek bitwy podjechałem na środek, dlatego że możemy momentami przestrzelić te czołgi, które tu będą przejeżdżać. Mamy E B R-a, który będzie nam to fajnie spotować. Wiem, że ta mapa została zmieniona i już tego przestrzału takiego dobrego nie da się zrobić, jednak gdzieś w tym miejscu da się oddać dosyć pewny strzał, tylko że potrzebujemy E B R-a, który by nam coś podświetlił. Niestety to nie ma miejsca już. Natomiast jest grill i zrobiliśmy fraga. To jest teraz minus takiego magazynka, mamy pięć pocisków i dylemat, czy przeładować cały, e, czy czekać z pięcioma pociskami. Wydaje mi się, że mogę przeładować cały magazynek, ponieważ raczej nic tu nie powinno się dziać. I decyzja, żeby podjechać na zamek. Nasz obiekt siedemset pięć A podjeżdża. Ja też chciałem mu potowarzyszyć. Nic na tej pozycji nie mogłem strzelić, ale przez tą bramę w tym zamku wydaje mi się, że jest szansa, żeby strzelić Pattona. I to bez spot. A, jednak ze spotem. Strzelamy raz, znaczy drugi raz nie trafiamy. Tu gąska, tak sobie. Ale zobaczcie, jak fajnie mogę spompować tego Pattona. Oddaliśmy chyba, mam nadzieję, że ostatni strzał z przebiciem i ładujemy. Tutaj jest obiekt sto czterdzieści. Może uda nam się go jakoś złapać na gąsienicy, gdy się wychyli. E, boję się, że S T R V może stać po lewej stronie na kwadracie A jeden, bo nie został on wykryty. Obiekt sto czterdzieści ucieka. No i jeszcze zostaliśmy spota, więc teraz spróbuję się jakoś schować. Dylemat, czy wychylamy się, czy nie. To jest trochę ryzyko, ale spróbujemy. Jest sto czterdzieści tyłem. I jeszcze podpała pierwszym strzałem, więc elegancja Francja. Kończymy go i w sumie nic nie zebrałem, więc perfekcja. W sumie nie musiałem ładować całego magazynka, bo miałem trzy pociski, mogłem poczekać na Leoparda czy na Pattona. Wydaje mi się, że Pattona nie powinno być, bo E B R zrobił takie kółko i nikogo nie zobaczył. Więc teraz jest czas, żeby przejechać sobie, a jednak na spocie. I jednak tam Patton dalej jest. Leopard do nas strzelił. Jak wjadę trochę głębiej, to powinienem być bezpieczny bardziej. Chociaż on rozwalił ten budynek. Trzeba dobić Pattona. Dobiliśmy go. Ten Leopard jest jeden... Oj, cały czas do mnie strzela. Wydaje mi się, że teraz już nie mam spota. Tak na dziewięćdziesiąt procent jestem niewykryty. Może E B R go pokaże. Dobra, rozwaliliśmy. Jednak za wcześnie podjechałem. Wiem, że Leopard jest przede mną. Bo to są krzaczki, to On mnie nie wykryje. Dostał ten Leopard. I nie wiem, czy ja dostałem na ślepo, czy nie. Czy od razu w momencie jak strzeliłem dostałem spota, chyba tak. No pierwsza bitwa taka sobie, ale nie było też jakiejś wielkiej tragedii, uważam. Lecimy dalej. Bardzo fajny matchmaking, już zacieram rączki, bo ósemeczki tu e, mogą być fajne magazynki. Liczę na to, że kogoś złapię na gąsienicy i calutkiego do zera wydoję, jak to się mówi. I teraz jeszcze przypomniało mi się, że bardzo często zwracacie mi na moim kanale uwagę, że mówię Foch B, a nie Foch B. Za was przepraszam, bo cały czas o tym zapominam. E, faktycznie powinno się mówić Foch B, a ja jakoś takie mam przyzwyczajenie, że mówię e, Foch B. Jedziemy. Oj, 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 Szarfutur. Wychylamy się, kończymy. Jest Batchat, pojedynek z Batchatem. Batchat powinien zostać zmasakrowany. No właśnie tak się stało. E, tysiąc po gąsienicy, jeszcze mamy dwa pociski, nie ładujemy w tej sytuacji. E, fajnie było je wykorzystać. T pięć cztery E jeden i też jest tutaj C C, który chyba na trzy razy R sobie podjechał. I ja nie mogę się wycofać. To jest ogromny minus grania niszczycielami czołgów. Nie możecie w bardzo łatwy sposób wychylić się gdzieś i od razu schować, no bo trzeba manewrować, jesteście taką kolubryną, ja to tak nazywam, i macie też duże włazy, gdzie często jak dużo czołgów może do was strzelić i gdzieś się wychylacie, to najczęściej to się źle kończy, dlatego warto trzymać punkty wytrzymałości i dopiero w końcówkach bitew gdzieś wyjeżdżać na jakieś czołgi i tak dalej. Z racji tego, że rzuciło mnie na ósme tiery, to ja sobie pozwoliłem na takie zagranie, ale gdyby to były dziesiątki, na pewno bym nie zagrał aż tak agresywnie. No dobra, podjeżdżamy dalej. Rhino na pewno strzeliło raz. Jest wjazd w Rhino, przepraszam, że cię tak wypchnąłem i zablokowałem twój strzał. Eee, sorki Lis, napiszę ci to zaraz. Sorry. Dobra, jest Foch, znaczy Skorpion, kończymy go. No i w sumie jest po bitwie. A to są nasze wyniki bitwy. No i to jest kolega w lisie, którego wypchnąłem. Jeszcze przeanalizowałem tę powtórce. Dosyć chamsko się zachowałem, jak burak, że go tak wypchnąłem. I jako takie zadośćuczynienie wysłałem mu pięćset złotych jako podarunek. Mam nadzieję, że się ucieszy i nie będzie źle wspominać bardzo jakość tej bitwy. dziewięć na dziewięć. Taka bardzo szybka, dynamiczna bitewka. Lecimy dalej. Kolejna mapa to Karelia, losowanie na dziesiątki. Początek bitwy chciałbym ustawić snajpę, ponieważ idealnie przeładuję swój magazynek, tylko nie wiem, czy dojadę na czas, żeby przestrzelić czołgi średnie, które mogą wjeżdżać na górkę lub tu wychylające się czołgi ciężkie. Korzystamy z tego krzaczka, drzewa. Tylko pytanie, czy ktokolwiek nam tu coś zaświeci, bo Leopard już wjechał, jest dwa sześć osiem. No dwa sześć osiem nie będzie łatwo przebić, ale jak będzie bokiem, to jest inna beczka.
O kurde, zostałem wykryty. Powinienem być bardziej cofnięty chyba, metr, dwa metry do tyłu i chyba wtedy bym nie dostał spota, nie wiem, albo jakoś źle stałem. Wracamy się na bazę teraz. To są dwa obiekty dwa sześć osiem V cztery w Plutonie i one na pewno będą chciały grać to agresywnie. Artyleria nam padnie, ja muszę się ustawić i najlepiej, żeby czwórka też nam tu pomagała, bo oni będą wychylać się agresywnie tutaj. Szkoda, że nie mam perku intuicja i nie przerzucę się na złotą amunicję, bo e, to by mi ułatwiło przebijanie z takiej odległości tych czołgów. No zobaczymy, jak to w ogóle, czy jestem w stanie cokolwiek zrobić. Pierwszy strzał pudło, dwieście pięćdziesiąt siedem penetracji. Jak idealnie trafię w dolną płytę, to jest szansa. Dobra, ja nie kombinuję, teraz ładuję już złoto, bo i tak mam trzy pociski, to... A i zobaczcie, że teraz mógłbym calutkiego jeszcze Leoparda zdoić, ten timing niestety. Minus osiem tysięcy H P, bardzo nie podoba mi się, że moja drużyna nawet nie przejmuje tej linii jeden i te czołgi z drużyny przeciwnej mogą tak oflankować, zamknąć te pojazdy, porozwalać z górki ogień krzyżowy e, i wygląda to bardzo, bardzo kiepsko. Jest I S cztery, jest dwa sześć osiem, celuję w I S A cztery, no ze złota ta sytuacja już jest o wiele przyjemniejsza, korzystniejsza dla nas, żeby go przebijać. No i prawie zrobiłem, prawie przebiłem wszystko. dwa sześć osiem to jest czołg, który też warto by było obić. Ostatni pocisk, nie wiem. O, po górnej płycie poleciało i przebiłem, tylko nadal jest minus sześć i pół tysiąca. My musimy ładować magazynek. Ja nie widzę tutaj żadnej opcji, żebyśmy mogli cokolwiek zrobić, jak mamy te trzy czołgi nadal. One całą bitwę stoją w jednym miejscu i nie widzą nic, co się dzieje. Nawet nie zajmują pozycji sensownych. Ale spróbujemy jeszcze jakoś tu oddać magazynek. Może jeden, może dwa. Jest T V P, celujemy. I tutaj nam wchodzi drugi strzał. Dalej są kłopoty. Lion podjeżdżający. Dobrze. I mamy B Z na plecach. A u nas trzy pociski. Pytanie, czy ładujemy to, czy nie? Będziemy wystrzeleni w, w plecy zaraz od T V P K, coś czuję. Nasz I S siedem dalej tam gra. Dobra, wceluję się w Liona albo w Batchata. Może lepiej w Batchata. Tylko jest wieża, ale to wchodzi. To też. I Batchata nie ma. I my uciekamy. Spróbujemy uciec na sam dół tutaj do tej dziury i może wtedy jeszcze przeładujemy, ale chyba to nie będzie łatwe zadanie. Jak dwa sześć osiem po nas tak szturmuje. Kiepsko to widzę.
Nie trafił. dziesięć sekund. On nas chce taranować. T V A P chce nas taranować. Wow. Ale taran za sześćset. I przeładowałem. Ale dwa sześć osiem teraz przeładowało. Wow, Amorak jeszcze! No dobra, dlatego warto walczyć do końca, widzowie, widzicie? Jeszcze zrobiłem cały magazynek i rozwaliłem dwa sześć osiem V cztery, zrobiłem osiem tysięcy sześćset w takiej sytuacji. Ta bitwa kompletnie nie zapowiadała się na taki wynik, jaki udało się osiągnąć. osiem sześćset na Fochu B na odcinku, tak o, zagrane. Lecimy jeszcze jedną bitwę. Francuska mapa Paryż niby powinna być perfekcyjnie, bo mamy francuski czołg, jednak w rzeczywistości Foch B nie jest najlepszym wyborem. I brakuje nam tego, że mamy trzy czołgi lekkie i żaden z nich nie spotuje nam przejazdu czołgów ciężkich. Ja chciałem ustawić snajpę tak jak ten grill, tylko teraz ten grill bez sensu stoi, bo zobaczcie, że nasze trzy czołgi lekkie grają sobie tą otwartą stronę i trzeba jakby korzystać z tego, że oni spróbują coś nam zaświecić. Jeżeli oni nie spotują środka, no to nie ma sensu tam stać, tak? Ta setka podjeżdżająca tako, e, tu też jest ta seta i dwa sześć osiem, które będzie tu wjeżdżać. No, okej, dobra, wceluję się dwa sześć osiem bokiem, pierwsze kółko. Bardzo fajne jest gąskowanie w fochu, ale mamy spota. I mamy pestkę od dwa sześć osiem, niedobrze. A ta setka w ogóle jest na, w pełni otwartej przestrzeni i nikt jej nic nie robi, to dziwne. Dobra, kończymy zabawę z tą setką. Wymiana taka mocno sobie, ale fajne jest to, że te dwa sześć osiem cały czas są świecone przez nasze lighty i z tego będziemy mogli korzystać. Jak właśnie mniej więcej się tak ustawię. Z tego miejsca również chciałbym pozdrowić między innymi Kamiro, który wiele razy pisał, żebym zagrał Fochem B, tak samo jak Nismo, Mario, Piotr, Grzesiek, Yoshi, Starplayer, Drunk, Warmix. Pozdrawiam was serdecznie, chcieliście Focha, no to macie Focha. Bardzo fajnie mi się o dziwo nim gra, nigdy nie byłem fanem Focha, ale potencjał jest ogromny. Oczywiście, jeżeli umiecie zrealizować te magazynki i się dobrze ustawiać. Setka podjeżdża, ale chyba te czołgi się nie wychylą na tę setę. Mamy dwa pociski, tak czekam z nimi e, i może w sumie oddam je na ślepo, bo Manticora może stać w tej pozycji e, i możliwe, że coś tam trafię. Niestety nie trafiłem. Tu też nie trafiłem, był taki rozprysk. Czołgi ciężkie nam padły, ja się zagadałem, ale chyba i tak to by dużo nie zmieniło w moim pozycjonowaniu. Mianowicie, jakbym wrócił na te czołgi ciężkie, to i tak one by się posypały. Zobaczcie, jaka to jest ogromna różnica, jak ta bitwa została szybko przegrana przez naszą drużynę. Mm, rodzi się pytanie, czy powinien tu zostać? Mamy niby grilla, ale i tak będzie koniec bitwy, czy uciekać gdzieś dalej. E, zaraz skończę przeładowanie, mianowicie sześć sekund, pięć. No to możliwe, że jest mój ostatni magazynek właśnie w tej bitwie. Oddaję pierwszy strzał, V Z wcelowana. Oj, niestety jest na strzał.
No, spróbuję gdzieś tu coś na dojeździe dać, ale... Nie no, nie mogę nawet obniżyć lufy. A tu już Manticora na plecach. Minus dziesięć tysięcy H P. Tu chyba żadnego Amoraka takiego fartownego nie będzie. Czekałem na Manticorę, ale się chyba nie doczekam. Jest siódmy na wieżę, nic mu nie zrobię, tu też mu nic nie zrobię. No, jest po bitwie. Dobra, nie chcę kończyć tego odcinka porażką, zagram jeszcze jedną bitwę, bo uważam, że ten czołg naprawdę ma e, potencjał. No to jedziemy, mapa Tundra, analogiczna pozycja jak grałem T pięćdziesiąt siedem Heavy, tylko E B R mnie zaświecił na samym początku, dlatego się nie wychylałem, ale też chyba... A jednak ktoś tutaj ma jakieś czołgi. Jest lodówka, którą trzeba skasować, lodówka może nas przebić i zone-shotować, ale nie przebiła. Zaryzykowałem, nie wiem, mam dzisiaj jakieś szczęście co do lodówek, tak mi się wydaje, bo nie otwierałem dzisiaj mojej lodówki, więc wiedziałem, że nie dostanę przebicia i jest. Teraz ustawiamy się bardziej pod most, chociaż jestem wykryty. Nasz T V P przejeżdża sobie tym dołem i może on nam zaświeci, bo chyba ktoś tutaj stoi nadal. Może to by, mógł to być E B R. No i chyba to E B R mnie też zaświecił. Dostał raz, E B R już w końcu nie ma. Obiekt sto czterdzieści się pojawił. W ogóle nie wiem, jak ja go wykryłem. Czy mogę mu coś zrobić? Raczej to będzie wymiana jeden za jeden. I potencjalnie mógłby stać jakiś niszczyciel na A cztery i do mnie strzelić. Więc się na to nie decyduję. Też ten Leopard, nie wiem, czy go nie przestrzelę. A, R H M jest tutaj, okej. A Leopard strzelił do mnie w ogóle. Tylko T V P go teraz masakruje. I ja go skończyłem. Ale farciarski strzał. Ładujemy. Dobra, R H M się wycofał. Wynik to cztery do czterech i po H P jest wyrównana sytuacja, dlatego ja bym jeszcze tak nie szturmował, ale my widzimy naszego obiekta siedemset pięć A, który e, przejmuje nam bardzo dużo, jeżeli chodzi o kontrolę nad mapą. I spodziewałem się, że właśnie ta sto czterdzieści może mi się tu gdzieś wychylać. Specjalnie dałem jej gąsienicę i czekałem teraz, żeby naprawiła się i dopiero teraz zaczynam oddawanie strzałów tak w pełni. I kończymy. Mamy w pełni skupiony celownik. Obiekta sto czterdzieści nie ma. Tak gramy fochem, moi drodzy, czyli gąskujemy kogoś i czekamy, aż on użyje zestawu naprawczego i potem znowu gąskujemy kogoś. Chciałem powiedzieć, żebyście zwrócili uwagę, że górka została przegrana. I ja sam byłem wcelowany, tylko V Z szybciej mnie zaświeciła niż ja ją. Eee, no i T pięćdziesiąt siedem tu nam podjeżdża, minus tysiąc pięćset H P. Eee, fajnie by było dać jakieś wsparcie naszemu obiektowi siedemset pięć A, dlatego wydaje mi się, że dobrym zagraniem będzie pojechanie na E jeden. Nasz C S sześćdziesiąt trzy też dobrze współpracuje, e, i fajnie tego focha domyka. Ja chciałem mu go trochę nawet i podebrać, możemy tak to nazwać. E, ale ogień krzyżowy właśnie C S założył z obiektem i teraz, e, rozwalili focha. E, stoję za jakimś krzaczkiem.
Szukałem gąski i kurczę, nie wiadomo, co się stało z tym R H M-em. Ale wiem jedno, że ja mam znowu spota. Niby osiem do siedmiu wygrywamy, jednak pod względem punktu wytrzymałości strata dwóch tysięcy i nie wiem, czego się spodziewać po przeciwniku, bo teoretycznie ma przewagę H P, ale pozycyjnie on ma trudne zadanie, żeby coko-, jakąkolwiek stronę odbić. E, bo tutaj mamy obiekta siedemset pięć A ze mną i C S-em, a tu mamy same niszczyciele, które mogą też bardzo dużo damage'a na, na przejeździe dać, tak? Grill w ogóle na ślepo chyba rozwalił U D S-a, R H M tu podjechał. Ja w sumie chciałbym bardziej zagrać w tych budynkach, bo wtedy mogę i pomóc lewej i prawej stronie. Mamy tu jakiś niby krzaczek, ryzykowne zagranie, bo jeżeli tu złapię R H M-a, mogę go rozwalić, ale też mogą stogi, czołgi stać tam i mnie, e, wyeliminować. Aha, ja mam spota i nic nie widzę, no to jeszcze lepiej. <laughs> No i zginąłem. To był duży błąd, pewnie R H M miał system obserwacji dowódcy, bardzo szybko mnie zaświecił. Myślałem, że może mnie nie zaświeci, jak będę stać w krzaku, tako. Trochę mi szkoda tej sytuacji, ale i tak uważam, że fajnie pokazałem tego Focha B, e, i generalnie dobrze się bawiłem na tym odcinku, mimo wszystko. Oczywiście to nie jest czołg dla początkujących, nie polecam go na start. Uważam, że trzeba umieć się odnaleźć właśnie w bitwie, dobrze z tym magazynkiem wspierać, nie grać zbyt agresywnie na początku, e, bardziej w końcówkach można sobie na to pozwolić czy coś, ale czołg z potencjałem, bo ten magazynek może zrobić ogromną robotę. I jeszcze na sam koniec oczywiście bardzo polecam Wam portal Eneba, e, która ma promocję, bo z kodem Poland dziesięć macie dziesięć procent zniżki na wszystko. Możecie kupić jakieś karty podarunkowe i tak dalej. E, raczej dużo rzeczy jest w dobrych cenach. Sprawdźcie sami, porównajcie sobie, e, jak to jest w przypadku Steama, Blizzarda czy innych platform, jak możecie bezpośrednio kupić. E, tu dosyć często wypada to wszystko taniej. Link mój jest w opisie i kod to Poland dziesięć. Zapraszam Was serdecznie. Tymczasem dziękuję za odcinek, trzymajcie się, miłego weekendu. To elo!